REBELHORN Inferno to kombinezon sportowy na motocykl, który składa się osobno z kurtki i osobno ze spodni. I mamy tutaj certyfikat potrójnego A, czyli najwyższy możliwy certyfikat, pełen zestaw ochraniaczy nowej generacji, wentylację, a nawet kamizelkę. Wszystko w jednym. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie RRmoto i zobaczmy sobie, jak te Inferno wygląda z bliska. Zacznijmy sobie od wyglądu, ponieważ kombinezon sportowy powinien całym sobą krzyczeć: hej, jestem ubrany na sportowo, ja tutaj będę za chwilę zapierdzielał i dokładnie tak jest w przypadku Inferno. Kiedy zakładacie go na siebie, to czujecie się jak Batman, który wychodzi na nocny patrol. Dokładnie takie jest Inferno. Ono Was otula, ale ciasno. Macie na sobie sztywną skórę, chociaż wygodną i macie pełen zestaw ochraniaczy, również zewnętrznych sliderów. I uwaga, Inferno zastępuje tak naprawdę dwie kurtki w kolekcji Rebelhorna, ponieważ znika z oferty Rebel, który był wyższym kombinezonem, i Fighter, który był delikatnie tańszym kombinezonem, i Inferno będzie dokładnie po środku, biorąc to, co najlepsze, czyli funkcjonalność i na przykład bezpieczeństwo z obu tych kombinezonów. W związku z tym już możecie zauważyć bardzo dużo elementów właśnie z Rebela, czyli tego najmocniejszego do tej pory kombinezonu sportowego. Z drugiej strony jest to kombinezon dwuczęściowy, czyli osobno kupujemy spodnie, osobno kurtkę. W związku z tym nie jest to typowy torowy przecinak, a raczej kombinezon na co dzień, na drogę, gdzie okazyjnie wpadamy sobie na przykład na tory poćwiczyć. Dla takich osób przede wszystkim jest to kombinezon. W związku z tym na zewnątrz mamy skórę bydlęcą, certyfikat potrójnego A, mamy również slidery zewnętrzne na barkach i w przypadku spodni na kolanach. I wszystko jest już w komplecie, nic nie trzeba osobno dokupować. W komplecie również są ochraniacze i tu warto zaznaczyć fakt, że są to ochraniacze nowego typu marki Rezro, ponieważ REBELHORN dogadał się z Rezro i razem wchodzą na rynek, wprowadzając te ochraniacze. Są to ochraniacze, jak widzicie, mocno wentylowane, poziomu drugiego i elastyczne. Ale to, co chciałbym zauważyć przy tych ochraniaczach, to fakt, że one są elastyczne, ale jakby elastyczne w tej formie. Nie są miękkie tutaj. I to jest bardzo fajne, ponieważ w razie jakiejś próby przebicia twardym elementem, to one zachowują się jak dobre, sztywne ochraniacze. W niektórych przypadkach tych bardzo lejących się ochraniaczy właśnie duży zarzut był, że w razie jakiegoś przebicia centralnego te ochraniacze nie dadzą rady i po prostu ten przedmiot przez nie przejdzie albo przełamie się.
Natomiast tutaj faktycznie one są jednocześnie elastyczne, ale jeżeli chodzi o taki centralny impact, to są sztywne i twarde, więc tutaj nic nie przejdzie i to jest fajne. I ta duża wentylacja. I tak samo wyglądają ochraniacze na naszych łokciach i barkach. One też są elastyczne, mocno wentylowane i odporne na bezpośrednie przebicia. I to mi się podoba. Możemy sobie dokupić także właśnie takie ochraniacze na klatkę piersiową, zwiększając nasz poziom bezpieczeństwa. Więc tak naprawdę mamy już wszystko, co możemy wtedy wpakować, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w kombinezon sportowy. Zostaje nam już tylko kamizelka powietrzna. I taka ciekawostka, powiem Wam od kuchni, że REBELHORN aktualnie pracuje, jeszcze to nie jest certyfikowane, ale REBELHORN pracuje nad tym, żeby ten kombinezon mógł również służyć z kamizelką powietrzną. Kurtkę ze spodniami możemy połączyć za pomocą długiego lub krótkiego zamku. I to, co chciałbym jeszcze zauważyć, jeżeli chodzi o poziom bezpieczeństwa, to właśnie poza ochraniaczami, skórą, zewnętrznymi sliderami mamy takie chociażby elementy jak Super Fabric. I pojawia się on w miejscu, gdzie jak już dochodzi do rozdarcia, to przeważnie właśnie jest to to miejsce. I jest to łączenie stretchu ze skórą kombinezonu. Najbardziej newralgiczny punkt został specjalnie jeszcze zabezpieczony superfabrikiem i jest to element, który możecie doskonale znać z najlepszych sportowych rękawic motocyklowych, bo jest to element niesamowicie odporny na tarcie. Mamy również odblaski, które znajdziemy i z przodu, i na rękawach, i z tyłu naszej kurtki. Mamy miejscową perforację, która w zależności od kolorystyki jest sprytnie ukryta, ponieważ widzicie tą w górnej części, ale znajdziemy ją również właśnie na klatce piersiowej, na brzuchu, na rękawach w dużej ilości oraz z tyłu na plecach. Natomiast gdyby zrobiło nam się chłodno, bo na przykład się zrobiło 15 stopni, to mamy specjalną kamizelkę, która jest jednocześnie windstopperem i możemy jej używać w środku, jak i na zewnątrz tej kurtki. Za komfort odpowiadają panele 4-way stretch i to są panele, które w zasadzie przecinają tą kurtkę na pół i są dostępne również na rękawach od wewnętrznej strony czy na naszym garbie i karku. I to wszystko sprawia, że ta kurtka mimo swojej sztywności i certyfikatu potrójnego A i ochraniaczy jest również elastyczna. I tak to nie będzie piżamka, bo mówimy o sportowym kombinezonie, ale to już nie jest to, co było 10 lat temu. Te kombinezony stały się po prostu dużo wygodniejsze i da się w nich normalnie funkcjonować na motocyklu i poza nim. I to też jest bardzo fajne. Regulacje znajdziemy na rękawach oraz na biodrach i warto zauważyć, że mamy tutaj zamki automatyczne, czyli możemy je zablokować tak, żeby się nie rozpinały. Poza miejscową perforacją na skórze mamy również centralny kanał wentylacyjny I uwaga, mamy kieszeń wewnętrzną, która jest wodoodporna, więc tam możemy sobie telefon czy jakieś dokumenty spokojnie przewieźć. Jeżeli kombinezon, czyli spodnie i kurtka REBELHORN Inferno Was zainteresowały, to link do tych produktów znajdziecie w opisie tego filmu, a dla wszystkich osób, które chcą te produkty przymierzyć osobiście, zapraszamy do jednego z naszych sklepów. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.